Witajcie, Edyta z tej strony, jestem coachem programów podświadomości. Też jestem coachem takim transformacyjnym, ponieważ patrząc po relacjach moich klientów, te zmiany bardzo mocno się dzieją, rzeczywiście się dzieją, ci ludzie zmieniają życie, więc też można tak to podsumować. Jestem osobą, która bardzo dużo przeszła w swoim życiu, czyli jestem praktykiem niestety tych nieprzyjemnych doświadczeń, patrząc od dzieciństwa przez już życie dorosłe. I szczerze mówiąc, niewiele mnie już zdziwi, bądź dziwi i historie, i doświadczenia, które przeszłam, jakby dały mi taką bazę na dzień dzisiejszy, z którą z pełną empatią pracuję z innymi ludźmi. Całą wiedzę, którą stosuję podczas analiz związanych z programami podświadomości, związana jest z wiedzą, którą uzyskiwałam ostatnie dwanaście lat. Nie opiera się to na żadnej z jednej metodzie jakiegoś autora. Właściwie dążyłam do tego, żeby być samodzielna pod względem takich analiz, które robię obecnie. Najpierw zaczęłam od siebie oczywiście, ponieważ moje życie było bardzo trudne i wszystkie doświadczenia sprowadzały mnie właściwie na kolana. Wiem, co znaczy trudne dzieciństwo, wiem, co znaczą zdrady, rozpad związku, trudne relacje, jakiś szantaż emocjonalny, nawet bieda, ubóstwo, gdzieś tam problem z pieniędzmi, z długami, choroby i tak dalej. No tego jest tak dużo, że właściwie w każdej ze stref, którą teraz wykonuję jako analizy dla moich klientów, sama doświadczyłam. Żeby móc teraz stać przed Wami, musiałam przepracować swoje życie. Gdybym rozmawiała z Wami piętnaście lat temu, tej rozmowy prawdopodobnie by nie było, no ponieważ nie byłam gotowa. Z dzisiejszej perspektywy wszystko, co doświadczyłam, wyciszyło mnie wewnętrznie, uspokoiło i dało pewien pogląd na rzeczywistość, która jest dość trudna i jakby tutaj ktokolwiek prowadzi jakieś takie coachingi, stara się oczywiście swoich klientów wyprowadzać na takie myślenie pewnego optymizmu, bo przecież właśnie to, to o to chodzi. Natomiast jakby ja tutaj jestem dość mocno też realistką po obserwacjach i doświadczeniach swoich bądź innych ludzi wokół. Ten świat jest ułożony jak jest i wcale nie jest tak kolorowo, nie jest też tak bardzo negatywnie. Tutaj jakby trzeba odnaleźć siebie, starać się odnaleźć, żyć w obecnych czasach, które są no bardzo specyficzne, jak wiemy.
Dlaczego wychodzę do Was w ogóle z, jako coach programów podświadomości? Dlaczego nie wcześniej? No, tak jak wspomniałam, nie byłam gotowa. Najpierw musiałam mm, mieszkać jakby w wielu krajach, pracować w wielu krajach, doświadczyć różnych wyzwań, różnych wyzwań, chociażby nauka języka angielskiego w wieku trzydziestu pięciu lat, lat bądź rzucenie wszystkiego i wyjazd do innego kraju z powodu miłości, która na początku była bardzo trudna. Ale wszystko się ustatkowało. Dzisiaj jesteśmy parą i to małżeńską, więc praca została w pewnej części już wykonana. Stoję przed Wami, ponieważ jakby jest to w moich zapisach karmicznych, w podświadomości, właśnie w tych programach. Ja taką wiedzę już w swoich poprzednich życiach, wcieleniach doświadczyłam. Stosowałam w jakiejś części, może właśnie nie stosowałam raczej, dlatego jest to jakby w moim negatywie obecnie. Jeżeli nie wyjdę do Was z tą wiedzą i z jakby pomocną ręką, z wiedzą, którą stosuję, to będzie to mój negatyw karmy. A ja bardzo chcę oczyścić jakby mój ród z wszelkich niedomówień, niedociągnięć. Chcę zamknąć te rodowe traumy, które, uwierzcie, w moim rodzie są bardzo mocne i to nie tylko z analiz. Tutaj jest jakby kwestia świadoma. Ja, to, ja absolutnie świadomie wiem o tym, że mój ród ma bardzo trudne doświadczenia i samobójstwa, i y, nagłe śmierci, i wypadki, i bardzo dużo rozpadu związku, y, poronienia, y, nawet gdzieś bezdzietność, y, nie wiem, adopcje i tak dalej. Tego jest bardzo dużo. No i jakby padło na mnie. Ja jestem osobą, która ma ten y, klan przodkowy wyprostować. Co zaznaczam, nie jest wcale takie łatwe i w pewnym momencie nawet y, doznałam pewnego buntu z pytaniem, dlaczego ja? Mam sześcioro rodzeństwa jeszcze, także to pytanie nawet pod tym kątem z moich ust wychodziło. Okazuje się, że pierwsze narodzone dziecko w rodzie, tutaj tak jak u moich rodziców, to jest właśnie osoba, na którą spada jakby największa odpowiedzialność i jakby przodkowie pokładają siłę w takiej też osobie, żeby właśnie podjęła się zmiany jakby całego klanu z tych negatywów. I teraz wyobraźcie sobie, że na tyle jest to mocna praca do wykonania, że oprócz tego, że mam swoją karmę pięćdziesiąt, około pięćdziesiąt procent, z tą z poprzednich żyć między innymi, to mam też karmę swoich przodków i tutaj w sumie patrząc siedem pokoleń wstecz, jest tutaj około sześćdziesięciu czterech przodków, więc to jest ogromne wyzwanie. Natomiast jest warto. Ja patrzę wstecz po swoim życiu, które naprawdę było brutalnie niepoukładane i mimo mojej chęci i szczerości, i dobroci, i miłości, którą dawałam, niestety dostawałam mocnego kopa od życia i od ludzi, z którymi byłam bądź zawierałam jakieś znajomości. To był bardzo trudny okres, natomiast dzisiaj zapraszam Was do śledzenia mojego kanału, do subskrybowania, do kontaktowania się na adres mailowy. Jeżeli też macie jakieś sugestie, coś chcielibyście zapytać, macie jakieś problemy, które do tej pory jakby nie zostały w jakiś sposób wyjaśnione. Być może wiedza, którą posiadam, mm, pozwoli Wam właśnie zajrzeć głębiej w siebie i właśnie się uspokoić, wyciszyć, bądź po prostu zmienić swoje życie. A ja wierzę w to mocno i kibicuję kobietom, rodzinom i dzieciom przede wszystkim, że takie zmiany dokonać można, ponieważ jestem tego przykładem. Kochani, zapraszam. Kolejne odcinki będą oczywiście związane już z samą karmą. Następny odcinek będzie właśnie czym jest karma, żeby tutaj wyjaśnić, ponieważ pewne filmy, które są udostępniane na YouTubie, nie zawsze, przy, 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 przynajmniej z moją wiedzą, nie zawsze jakby wyjaśniają taki konkret. A to jest bardzo ważne, żeby człowiek właśnie nie myślał, że jest skazany, tylko żeby mógł wyjść na to prosto i zrozumieć, czym właściwie jest karma. Także zapraszam Was serdecznie, bądźmy w kontakcie. Do miłego usłyszenia.